Się wytnie.
Dzisiejszy odcinek nagrywamy w plenerze. Moimi gośćmi wyjątkowymi jest Kamil Saczka i Robert Kędziora. Dzisiaj panowie i panie będziemy przygotowywać kiełbasę z cebulą. Takie chłopskie typowo danie, tylko troszeczkę w innej odsłonie. Z czerwonym winem, papryką, cebulą, fetą.
I to jest raz. To jest dwa.
No i to by było na tyle, ale z racji tego, że mamy yy, kiełbasę białą, najlepszą, jaką udało nam się dostać, to żeby nie...
Zrobię przebitkę kiełbasy.
Z racji tego, żeby tego, tego smaku kiełbasy nam nie zdominowały inne produkty, nie będziemy ich za dużo dokładać.
To się wy...
Kamil, jak widzicie, jest odpowiedzialny za, za ogień, więc tylko i wyłącznie od niego teraz zależy, jak szybko zaczniemy przygotowywać naszą potrawę.
Za ogień.
Ale z tego co widzę i wiem z doświadczenia, jest profesjonalistą, więc nie powinno to zająć więcej niż trzy do trzech i pół minuty.
Lada moment.
Ale to raczej nie nagrywam.
Polo kolor osiemdziesiąt cztery.
Yy, jeszcze krótkie przedstawienie postaci, co najważniejsze. Nie no, Kamil, z tego co wiem, to jest, ma, ma wykształcenie gastronomiczne, a jeżeli chodzi o jego
Gastronomiczne wykształcenie.
Właśnie.
historię pracy w gastronomii, to nie do końca wszystko wiem, ale wiem, że na pewno, że bardzo lubisz gotować.
Ha! No mów. Uwielbiam.
Twoje podniebienie jest naprawdę wykwintne i jeżeli chodzi o jakieś tam niedociągłości, czy jeżeli ktoś z czymś przesadzi, to też nie boi się o tym mówić.
Tak.
Także wszyscy restauratorzy, yy, u których się stołuje, no ci nie najbardziej profesjonalni, nie mają z nim lekkiego życia.
Tak. Po, po, wyjś- po moim wyjściu tęsknię za Magdą Gessler.
Głośno. A może ja czegoś nie wiem i gdzieś pracowałeś profesjonalnie w jakimś, w jakimś czymś restauracji, hotelu.
Nie, nie, nie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze ująłeś wszystkich mnie. A to będzie w następnych sequelach. Nie, nie, od, nie odsłaniajmy całej, całej, że tak powiem, historii.
Grilla na pewno jakiegoś. Dlaczego? Ale to będziemy miksować, wiesz.
To jest ostatni odcinek, który wiecie.
<laughs>
Możesz włożyć wszystkie karty na stół.
Jaka jest twoja taka pozycja, że wszyscy po prostu upadają na kolana, jak tego spróbują?
Miasto jak ja. To y, moja pozycja to jest y, Sapko Kebab.
Mówimy tu cały czas o, o potrawach. Kebab Sapko.
Tak.
Powiedz coś więcej na temat Sapko, bo sam nie wiem, o co chodzi.
Sapko. Kebab jak kebab. Za to mięso jakie mają.
Głośno musisz mówić.
Ludzie, polecam.
A, czyli polecasz po prostu człowieka, który produkuje tego kebaba Sapko, ale w jakim to jest mieście?
Tak. Jeżeli ktoś nie ma, to jest w, sto, w stołecznym mieście Warszawie.
Podróżują szlakiem Bawarii.
Daleko.
<laughs>
Tak. No jeżeli ktoś nie ma, e, że tak powiem, możliwości spróbowania mojej kuchni, no zapraszam do kolegów tutaj, tudzież do Sapko, do Warszawy. Tak.
Do Sapko, do Warszawy. Jeszcze zanim przedstawimy postać Romana, czyli Roberta, yy, może dwa słowa wtrącimy na temat tutaj tych pięknych okoliczności natury. Znajdujemy się niedaleko Tomaszowa Mazowieckiego, nad rzeką Pilicą, która przez niego przepływa.
Ale dlaczego nie?
Link z pineską w opisie.
Dobra, zaczynamy.
Patelnia żeliwna.
Ja wziąłem ten, ja to wziąłem...
Robić to, po co?
Link, link do patelni w opisie.
W międzyczasie może tutaj kolega Roman opowie o sobie, co go łączy z gastronomią. I, a ja, a ja, w ty, a ja, a ja podszykuję.
Ja opowiem o sobie. Na szczęście z gastronomią łączy mnie już nic. Ja mogę tylko dodać do ciebie, że jeżeli ktoś nie wie, to gastronomia to jest bardzo ciężki kawałek chleba, a najgorsze jest przede wszystkim to, że ty pracujesz, gdy wszyscy odpoczywają. To jest bardzo frustrujące.
Znam troszeczkę ten temat. Ci, co wiedzą, to no to wiedzą, że ja tam pracowałem na dobrą sprawę od dwa tysiące piątego roku do ostatniego Sylwestra zrobiłem w ostatniej swojej pracy, gdzie właśnie Roman był moim bezpośrednim przełożonym, czyli menadżerem ostatniego Sylwestra w dwa tysiące ósmym roku. dwa tysiące... Nie, gdzie? osiemnastym roku. Kurwa, ósmym to ja byłem w Krynicy Zdroju. Hotel pięciogwiazdkowy, tam też troszeczkę fachu się liznęło. Ja jestem szczerze przekonany, że mówił prawdę dyrektor tamtejszego hotelu, że jestem najmłodszym szefem kuchni pięciogwiazdkowej no, restauracji, która przy tym hotelu jest, bo wtedy to był właśnie dwa tysiące ósmy rok, a lat miałem ówcześnie dwa tysiące, y, lat miałem dwadzieścia trzy.
Przez cały czas panowania tego hotelu, a hotel, a hotel był już dwa miesiące.
Od, w lipcu otworzyli, <laughs> a, a ja tam dojechałem w październiku.
<laughs> A Sylwester był, jak to Sylwester w grudniu.
Dlatego póki co zostawiam was ze swoimi gośćmi, a ja idę podszykować resztę składników.
<clears throat>
Bo tak jak mówię, na dzień dzisiejszy jeszcze właśnie nie mam żadnej pomocy, którą mi obiecuje ten menadżer, który występuje na niektórych filmach w kominiarce. On jest w ciągu alkoholowym, ale nie jestem na niego zły, dlatego że nie czerpię z tego żadnych korzyści majątkowych, więc kiedy będzie, to będzie.
Tak.
Mogę?
Możesz?
Ale to
No, może tego dobrze nie widać na kamerze, ale robią się skwarki.
ale delikatnie. Tak.
To jest podobny proces do procesu yy, wytwarzania drzemu ze świni, potocznie zwanego smalcem. Auć!
Skwareczki dochodzą.
No tak do półtorej minuty już skwarki są gotowe.
No to ja tyle czasu właśnie potrzebuję.
Przy stole. Zobaczę, co się dzieje przy stole.
Tu się e, dzieją rzeczy ważne.
Czemu tak?
To wszystko ma swój cel. Proszę bardzo.
Roman, zaufaj.
Zróbcie mi przebitkę tej przeciętej kiełbasy.
<laughs>
Tu nic nie dzieje się bez powodu.
Ty mnie zaskoczyłeś teraz. Ty.
Słynę z zaskakiwania.
Przeciąłeś kiełbasę. O, widzę, że mogłem wziąć noża. <laughs> Nie żartuję. Kuchnia Lidla, fajny nóż. Skwarki.
Już jest czas?
Tak.
No to co?
Roman, jeżeli możesz, bo te skwarki, one nam się, tak, spalą.
Zdejmę z ognia. Jednak musi spełniać funkcję rączki nadal.
Ej, ja mam tutaj ścierę.
Ściera! Yeah. Skwarki, bo się bardzo dobre zrobiły.
Super, super.
Próbuję się poka potrzebuję pokazać to do kamery. Las skwarki.
Dobrze by było te skwarki przerzucić na boczek, to później w końcowej fazie naszej potrawy byśmy je z powrotem dodali do, do całości.
No bo mam jakieś naczynie?
Inaczej nam one się spalą, a kiełbasa będzie dalej surowa.
Mam jakieś naczynie? Warunki polowe, także naczynia też polowe.
To już się wieści rozniosły. T V P. Halo?
To my to nazywamy.
Zróbcie mi przebitkę tych kiełbas. Frytka biosol przepis.
Nie. Dobra, dobra, dam, dam radę z tym. Spokojnie.
A chodzi o to, żeby to dzisiaj zrobić. Będzie szybciej. Dobra. Tak, pięknie. No.
A, widziałeś?
No elegancko teraz idzie.
Widziałeś?
No i już. Pomagaj sobie, dokładnie. I pięknie idzie. Ale jest naprawdę jest dobry. Musisz go brać częściej.
<laughs>
Będę.
Chłopak wie, co robi. Młody, ale szybko się uczy.
Chyba się dało, można to nazwać żeberkami.
Ej, to, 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 tą kiełbasę jak z drugiej strony się przysmaży, to też zdejmiemy, bo tak to nam się to wszystko nie tak, za mała jest.
Zdejmiemy na tą folijkę.
Na polowy talerz, nie mów folika.
A y, ciućki później z kiełbaską wrócą, czyli można ją tam na te ciućki położyć.
No, no. Można. Jak tylko wejdzie, to jak najbardziej.
My tego nie zapytamy. Oczywiście przepis na całe danie znajdziemy w linku w opisie.
Tak.
I przypominam o subskrypcji. Zrobiłem sobie za cel, że zdobędę tysiąc w ciągu roku, a na dzień dzisiejszy mam siedemdziesiąt jeden.
Uhu! Dziękujemy za to.
<laughs>
Jedna jest moja.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no to co? Ściągamy, ściągamy kiełbaskę.
Można ściągać kiełbę. Serio?
Zapodałbyś może tą folijkę?
Poczekaj, podlejemy troszeczkę tym.
Jeszcze póki jest... E...
To zbijemy temperaturę.
Dobra.
Kiełbasa w środku nam,
Juhu!
nam dojdzie.
No próba.
Kiełbasy do tego odcinka zakupiliśmy w sklepie Emiro.
Polecam również.
Tyle.
Polecam również. Zapominam, że trzeba głośno mówić.
Ulica Strzelecka Wita Biedronki, ale nie ten po prawo, tylko ten po lewo, jak stoimy tyłem do Biedronki. Po schodkach.
Wychodząc z Biedronki i idąc na wprost, to by można powiedzieć, że jesteśmy, nie?
Tam jesteśmy na tym, jeszcze jeden, jeszcze jeden. I tak, ja nie pomyliłem.
Emiro, no to wiadomo.
Emiro, bardzo dobre produkty.
Tak.
I przemiła obsługa, ogólnie same plus.
Od lat współpracujemy. Obok
Zaraz zbijemy, nie, kłaść na tym ogniu, to zbijemy tą temperaturę resztą składników.
Dawaj. Oj, sobie pięknie.
Damy się ku końcowi.
Tyle?
Szybkie danie jest takie szybkie danie na mroźny poranek.
Tak, może.
Kroimy pieczo, kroimy szczypiorek. W ścisłości. W poprzednich filmach często pojawiały się komentarze, że za mało tłumaczymy, co robimy, bo ludzie chcą po, po, powtarzać to w domu. Nie żartuję, wymyśliłem to. Ale mogło tak być, dlatego uprzedzamy fakty i mówimy, co robimy.
<laughs> Ale, ale o to chodzi, żartujemy, bawimy się tak jak...
A, pięknie się zaciął. Mamy już?
Dobrze, i tą fetę, fetkę jeszcze możesz tak na tą ilość to...
O nie, nie, na fetę on się nie pisał.
To
Chwilę.
po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko. Nie trzymałem się sztywno recepty. Bo zresztą ta pozycja...
Nie wierzmy chłopu w szpitalu, nie wierzmy chłopu w szpitalu. <laughs>
Dobra. Wjeżdżamy. Wrzucić Roman?
Feta, dodajemy fetę.
Nie, kiełbę.
Przepraszam, chciałem powiedzieć kiełbę. Powiedziałem fetę?
Ja usłyszałem kiełbę.
Cały sos kiełbasy, tak zwany tłuszcz i wszystkie smaki z warzywami.
Połączył się.
One wypiły go. Podgrzewamy z powrotem na kiełbasę.
Yy, daj tego, lisacha, trilaty.
Łyżkę, dwie.
Ty, no tak do smaku, nie? Żeby nie... Znaczy wino to może całe już wlać.
Całe?
Chyba, że macie ochotę.
Wino czerwone
Zostawię do przygaszenia na koniec.
z jednej z greckich wysp.
Łyżkę stołową sriraczy.
No też tak wiesz, bez przesady to jest ostre.
A, zameczny.
Dobra, człowiek.
Nie polecam. Wcześniej przygotowane skwarki dodajemy teraz do kiełbasy. Zresztą koniak jest, każdy widzi, no, nagrywa się, czyli wszyscy wiedzą, wiemy, wiedzą mniej więcej, co robimy.
Tak, każdy ma wiadomo po co ma.
Dobra, aczkolwiek.
Dobra, wjeżdża feta.
Uwaga, uwaga, z zielonką czy
Oj, bo to się nam się puszcza. Nie, nie, zielonka jeszcze nie.
I o tym zielonym, niech to zielone świeci się na tle, rozróżnia się na tle kiełbasy z białym tłem fety. Mamy narzędzie.
No i dobra, możemy już gasić ogień. A, no i właśnie, wymieszam.
Troszkę podmieszać, żeby się sosik zrobił.
Jeszcze tak.
Tak.
Kuchnia polowa Johna Cooka.
Przypomniało mi się, panowie, czasy wojska.
Musimy ukryć ten kawałek. Musimy w tą stronę położyć.
Ziemniaki piekło w ognisku.
O, widzisz? To jest korzystnie.
Pięknie będzie.
Tak, żeby tak skanować do kamery.
Dobra, a dobra.
Dla wypasu.
Lewy pas.
Polski chleb i polska kiełbasa w greckim wydaniu.
Kiełbasa.
Kepasa.
Do tej kamery. Dziękuję panowie za gościnny udział. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to
Dziękuję również.
To my dziękujemy za możliwość udziału.
powtórzymy. Yy, częstujcie się.
Czy ja mogę tą większą? Dziękuję. A.
Tak, proszę, częstować się jest z czego dokładać.
Zaraz, zaraz, zaraz.
To się wytnie, może musimy to jeść? <laughs>
I pierdamy kaczką.
Uśmiechajmy się, że to smaczne.
Jest ketchup? <laughs>
Ała! <laughs>
Nie wiem, czy będzie słychać, jak chrupie chlebek.
Chrupie, chrupie.
Ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście, chcecie miejcie mnie za wariata. Ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje, ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości, ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście, chcecie miejcie mnie za wariata.